Statek nie lądował. Zatrzymał się na wysokości platformy, kilka metrów nad ziemią. Mostek wysunął się z sykiem, jakby nie lubił dotykać tej wyspy bardziej niż musiał. Wysiadłem jako jedyny pasażer. Walizki nie miałem. Żadnych rzeczy osobistych. Wszystko miało być przydzielone na miejscu zgodnie z zapotrzebowaniem. Przywitał mnie terminal. Ekran, zimne światło, mechaniczny głos. Witamy z powrotem, użytkowniku K dziewiętnaście. Zamrugałem. To pomyłka, powiedziałem. Jestem tu pierwszy raz. Terminal nie odpowiedział. Po prostu przesunął drzwi. Za nimi winda. Zjechałem w dół bez informacji, bez powitania. Żadnego człowieka. Tylko metal, beton i zapach starego powietrza. Na końcu korytarza port lotniczy bez personelu. Na ścianie tablica Projekt Arkadia. Strefa reintegracji społecznej. Za tablicą miasteczko. Czyste, schludne, ciche. Przypominające sanatorium lub spokojną miejscowość dla miłośników turystyki i kontaktów z naturą. Pierwsze co czułem, to brak hałasów. Miasto miało swoją akustykę, gęstą, miękką, jakby ktoś wytłumił każdy potencjalny dysonans. Nie było głośnej muzyki, same ptaki i szum wiatru. Ludzie na ulicach zachowywali się cicho i uprzejmie. Zostałem zaproszony do punktu rejestracyjnego, bez zbędnych słów. Światło na ścianie zmieniło kolor, drzwi się otworzyły. W środku kobieta za terminalem. Pierwszy człowiek, jakiego zobaczyłem z bliska od chwili lądowania. Miała idealnie zadbane paznokcie i uśmiech tak profesjonalny, że wyglądał na zaprogramowany. Witaj w Arkadii. Jestem nowym mieszkańcem, powiedziałem. Tymczasowym. Spojrzała na ekran. Status. Wstępnie zintegrowany. Procedura zakończona. Ale ja dopiero przyjechałem. Tak. Proces integracji przebiegł pomyślnie. Nie wiedziałem, co to znaczy. Wypytałem o wszystkie formalności i miejsce do spania. Na koniec wręczyła mi opaskę z kodem Q R jako identyfikator. Na niej nie było nazwiska, tylko numer. Pierwszy dzień w sektorze mieszkalnym, budynki niskie, dużo szkła, żadnych zasłon. Przejrzystość jako forma zaufania, tak mówił opis, ale nikt nie patrzył w okna. Wszyscy patrzyli przed siebie. Miałem listę. Punkt żywieniowy, centrum rekreacji, strefa wypoczynku. Wszystko w zasięgu dziesięciu minut. Żadnych drzwi zamkniętych, żadnych zamków. Wszystko otwierane kodem.
Nie wiem, czy to bardziej uspokaja, czy paraliżuje. W jadłodajni nikt nie mówił głośno, stoły po cztery osoby. Jedzenie podawane w kolejce, porządek. Siedziałem z trzema innymi mieszkańcami. Mężczyzna, kobieta, chłopak, może dwadzieścia lat. Smakuje? Zapytałem. Nikt nie odpowiedział. Dopiero po chwili chłopak spojrzał na mnie. Tu wszystko zawsze smakuje tak samo. Powiedział to spokojnie, nie jak ktoś, kto się skarży, raczej jak ktoś, kto powtarza coś, co jest oczywiste. W drodze powrotnej usiadłem na ławce przy fontannie, obok starszy mężczyzna. Uśmiechnął się, ale nie odezwał. Na jego ramieniu tatuaż. Ciemny, wyblakły. Trzy cyfry. Patrzył na wodę i podziwiał jej taniec. Po południu odwiedziłem z nim tak zwaną strefę ogólną, coś między biblioteką a świetlicą. Ciche miejsce, otwarte dla wszystkich. Książki, stoliki, automat z napojami. Na ścianie ekran z przewijającymi się cytatami o przebaczeniu i wzroście. Zaskakująco nachalne jak na miejsce, które twierdzi, że już nikomu nic nie trzeba udowadniać. Usiadłem przy jednym ze stolików, naprzeciwko mnie ten starszy mężczyzna. Czytał coś na czytniku, ale nie przewracał stron. Gdy spojrzał na mnie, jego wzrok utkwił we mnie zbyt długo, jakby właśnie skojarzył coś, co mu się przypomniało. Pracowałeś kiedyś w placówce Biały Pingwin? Zapytał cicho. Nie pamiętam. Tam był ktoś taki jak ty. Nazywali go K. Urwał. Nie kontynuował. Nie przeprosił. Wrócił do czytnika, jakby nic się nie stało, ale jego ręka zadrżała przy kolejnym dotknięciu ekranu. Delikatnie. Ledwie. Ale ja to zauważyłem, zostawiłem go. Wyszedłem. Po drodze przeszedłem obok stanowiska informacyjnego. Na chwilę zatrzymałem się, spojrzałem na ekran. W prawym dolnym rogu wyświetlał się napis Twój status utrwalony. Prosimy nie zadawać zbędnych pytań. To było przed centrum rekreacji, gdzie rano rozstawiają stoły z napojami i przekąskami. Cisza była jak zwykle. Może nawet ciszej, jakby coś się już wydarzyło, zanim wyszedłem z pokoju. Mężczyzna w jasnej koszuli, bez górnej części uniformu, może czterdzieści lat. Szedł środkiem placu, za nim drugi, młodszy. W pewnym momencie przyspieszył. Tamten dopadł go od tyłu i pchnął. Ruch był szybki, płynny, zdecydowany. W ręce coś krótkiego, ostrego, jeden szybki cios z nerkę. Mężczyzna się zachwiał, upadł. Młodszy od razu się cofnął, nie uciekł. Po prostu Odszedł spokojnie w drugą stronę i wtopił się w tłum podobnie ubranych mężczyzn. Jakby tylko wykonał swoje zadanie. Wokół nikt nie krzyknął. Kilka osób spojrzało z przestrachem. Jedna kobieta wstała poruszona, po czym znów usiadła. Cisza trwała może piętnaście sekund. Nie padło ani jedno słowo, nie pojawiła się żadna karetka. Zjawiło się za to dwóch ludzi w jednolitych, szarych ubraniach. Sprawdzili puls. Podnieśli ciało. Zabrali do budynku administracji. Zostałem na miejscu, patrząc się jak idiota. Inni ludzie wrócili do swoich zajęć. Kiedy podszedłem do jednej z kobiet, tej, która się wtedy poruszyła, i zapytałem, czy widziała, co się stało, odpowiedziała: nic konkretnego nie widziałam. Miała ręce splecione na kolanach, ale jej palce drżały. W punkcie informacyjnym było pusto. Jedna osoba za terminalem, młody mężczyzna, może trzydzieści pięć lat. Twarz zupełnie zwyczajna. Mógł być kimkolwiek, recepcjonistą, terapeutą, strażnikiem. Podszedłem spokojnie. Wczoraj w sektorze rekreacyjnym mężczyzna został zaatakowany nożem. Publicznie. Na moich oczach. Nie zareagował. Sprawdził tylko komputer. Przez chwilę myślałem, że się zawiesił. Potem powiedział: proszę podać nazwiska uczestników. Nie znam, ale były kamery. To niemożliwe. W tym ośrodku od dawna nie odnotowano zdarzeń klasyfikowanych jako przemoc fizyczna. Spojrzałem mu w oczy. Widziałem, jak go dźgnął. W przypadku indywidualnych wrażeń niespójnych z rzeczywistością prosimy o kontakt z opiekunem. Zamilkłem. Nie było sensu. Zamiast wychodzić, usiadłem obok przy terminalu publicznym. Sprawdziłem wewnętrzną sieć informacyjną. Ogłoszenia, raporty dzienne, komunikaty. Nic. Ale kiedy zamknąłem przeglądarkę, na ekranie pojawiło się jedno zdanie. Dziękujemy za czujność. K dziewiętnaście. Twoja pamięć zostanie zoptymalizowana przy najbliższej aktualizacji. Zacząłem od infrastruktury. Mapa sektorów była dostępna, ale niepełna. Brakowało stref technicznych. Dopiero po kilku próbach znalazłem odniesienie do czegoś, co nazywało się magazyn sanitarny, położony poza główną siatką stref. Dotarłem tam przez płot. Żadnych blokad i alarmów, tylko kurz i cisza. Nie ta miękka z placów, tylko zwykła, nieprzyjemna. W środku kontenery. Każdy z własnym numerem. W środku ubrania, dokumenty. Rzeczy osobiste. Rzeczy, które powinny zostać usunięte przy przyjęciu do ośrodka.
Znalazłem pojemnik z oznaczeniem E czterdzieści siedem, mężczyzna, którego zaatakowano. W środku stary identyfikator z innego zakładu, zdjęcie z podpisem wyrok sądu, dwadzieścia pięć lat za zabójstwo. Data? Cztery lata temu. Nie powinno go tu być, albo powinien być inny i plik notatek, ręcznych, pisanych nerwowo. Jedno zdanie zwróciło moją uwagę. Jeśli mi każą wybaczyć, to nie znaczy, że przestałem być sobą. Zamknąłem skrzynkę. Wiedziałem, że mnie chyba teraz widzą, ale jeszcze nie reagują. Jakby czekali, aż sam zdecyduję, czy chcę wiedzieć więcej, czy już wystarczająco. Nie zatrzymali mnie. Nikt nie podszedł. Nikt nie zapytał, co robiłem w magazynie. Wracając przez centralny plac, widziałem tych samych ludzi, co zawsze. Jedli, czytali. Udawali, że się uczą, ale ich oczy na moment mnie zauważyły. Wiedzieli. Może nie wszystko, ale wystarczająco, żeby nie pytać. Czekał na mnie komunikat, wezwanie do centrum przetwarzania. Bez powodu, bez opisu. Poszedłem. W środku pokój, kamera, krzesło, terminal z mikrofonem i jeden fizyczny dokument. Raport końcowy I D K dziewiętnaście. Przeczytałem własne dane osobiste, imię, nazwisko, wyrok osiem lat za pobicie więźnia ze skutkiem śmiertelnym, kara zmieniona decyzją Rady Etyki, przydzielony do programu reintegracyjnego Arkadia jako podmiot testowy z zachowaną pamięcią pierwotną. Cel: ocena skuteczności narracyjnej adaptacji jednostki posiadającej pełną świadomość czynu. Nie byłem zwykłym pensjonariuszem, nie byłem tu pierwszy raz. Byłem częścią tego systemu od samego początku, testerem. Miałem sprawdzić, jak długo człowiek, który wie, co zrobił, potrafi udawać, że nie jest już tym samym człowiekiem. I odpowiedź była gotowa. Za długo. Na ekranie pojawiło się pytanie, czy akceptujesz reintegrację jako zakończoną powodzeniem? Tak lub nie, spojrzałem na obie opcje. Nie było wielkiej różnicy. Każda prowadziła do tej samej rzeczy, do nowej wersji mnie. Zaznaczyłem tak. Drzwi otworzyły się automatycznie. Wszedłem do nowego pokoju. Nowe ubranie, nowy numer, nowy przydział i po raz pierwszy od przylotu poczułem wewnętrzny spokój. Prawdziwą ulgę.